Chciałbym powiedzieć, że bardzo dziękuję za możliwość powiedzenia czegokolwiek na dzisiejszym naszym spotkaniu. I chciałbym na samym końcu, żebyście Państwo mieli taką refleksję, dlaczego jest to dla mnie tak istotne. Nasza fundacja Surdus Historicus od dwa tysiące siedemnastego do dwa tysiące dwudziestego piątego roku z dwuletnią przerwą z powodu COVID dziewiętnaście organizowała projekt Tożsamość Głuchej Warszawy. Organizowaliśmy w ramach tego spacery, publikacje. Wydawać by się mogło, że to jest coś zwykłego, nie, nie tuzinkowego. Oczywiście wydawać by się mogło, ale było to coś naprawdę istotnego, bo ten projekt nie jest zwyczajny i nie był zwyczajny. Są głusi przewodnicy w różnych miastach, natomiast w Warszawie nie ma głuchych przewodników. Poruszaliśmy tutaj w ramach tego projektu właśnie te tematy. Publikowaliśmy również historię głuchych i w trakcie naszych spacerów zawsze zapewnialiśmy tłumacza języka fonicznego i również zapraszaliśmy różne fundacje. Nasza fundacja ma dosyć duże archiwum, natomiast to archiwum, w ramach którego dziesięć procent de facto jest publikacjami osób słyszących, a dziewięćdziesiąt procent tak naprawdę są publikacje z ramach społeczności głuchych. Chciałbym Państwu powiedzieć o taką historię, że w trakcie Powstania Warszawskiego byli zecerzy i był tutaj Michał Wojewódzki, który był jakby szefem tej społeczności zecerów. I on powiedział, że głusi nie mają żadnego lęku przed bombami, przed wybuchami i to było dla niego zaskakujące. Natomiast z punktu widzenia głuchych oni powiedzieli, że nie, to nie jest dla nas coś przeszkadzającego, ale ciągle przerywanie pracy było dla nas irytujące i robiliśmy to, co mieliśmy robić.
W ramach projektu odwiedzaliśmy również groby głuchych, jak i osób słyszących, które wspomagały środowisko głuchych. Bardzo niewielkim zainteresowaniem się to cieszyło ze strony osób słyszących. To powodowało, że musieliśmy zrezygnować z, z tłumaczenia na język foniczny. Kolejny przykład. Mamy postać króla Stanisława Augusta Poniatowskiego. I król miał swojego osobistego głuchego szambelana Jana Wilczewskiego. I prawdopodobnie król Stanisław August Poniatowski w trakcie takich najbardziej istotnych spotkań właśnie posiłkował się pomocą Jana Wilczewskiego, gdyż zapewniał on z racji swojej niepełnosprawności dyskrecję. Postać bardzo znana, ostatnia, ostatni prezydent Stanisław Starzyński przed wojną. Bardzo niewiele osób, praktycznie nikt nie wie o tym, że miał głuchego ojca, Alfonsa Starzyńskiego, który ukończył Instytut Głuchoniemych na Placu Trzech Krzyży. Z nim jest związana również ciekawa historia, ponieważ bardzo wspierał głuchych. W tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku w trakcie jubileuszu Chrześcijańskiego Stowarzyszenia Opatrzność wspomógł tą, ten jubileusz, udzielając pomieszczenia związanego z, z Pałacem Prezydenckim. I dzięki niemu starsze osoby głuche, stykając się z tą osobą w dwa tysiące piętnastym roku, która była wówczas na tym jubileuszu, i ona wówczas wspominała tą sytuację, że to była wspaniała organizacja i wspaniała uroczystość. Już mówiłem o tym, że nasza fundacja Surdus Historicus ma swoje archiwum, bardzo unikalne archiwum, które nie istnieje w żadnym innym miejscu. To jest właśnie przykład takiego dokumentu. To jest kopia tego dokumentu, który pokazałem w trakcie spaceru, gdyż w trakcie okupacji zlecano często głuchym przewożenie różnych ulotek, gdyż głusi mieli stosowne dokumenty potwierdzające ich Niepełnosprawność. Bo jak głusi, którzy zostali złapani przez Gestapo czy wojsko niemieckie i stykało się z tymi doświadczeniami, to po prostu puszczali te osoby wolno. I mamy w swoim archiwum dwa takie dokumenty. Mamy również publikacje w ramach tych spacerów, projektu. To te publikacje stanowią istotne uzupełnienie tej historii. Myślę, że jest tam bardzo du- dużo ciekawych informacji. To jest dla mnie w tym momencie najistotniejsze, to co chcę Państwu powiedzieć. Że to nie jest tak, że głusi mają swoją odrębną historię. To jest wspólna nasza historia. My jesteśmy również częścią historii Polski, ale do tej pory byliśmy traktowani na marginesie jako zupełnie odrębna część. My jesteśmy w dalszym ciągu historią Polski i jej częścią. Historia ma różne języki. Możemy mówić w różnych językach, również w języku migowym, ale dotyczy ona całości jako jednego serca i nie możemy jej dyskredytować tylko dlatego, że jest ona w innym języku. Bardzo się cieszę, że mogłem to powiedzieć dzisiaj. Zawsze czułem, że my głusi znamy swoją historię, ale nie jesteśmy zauważani przez resztę naszego społeczeństwa. Stykając się z innymi głuchymi amatorami, którzy badali historię głuchych, tak, my musimy, stykałem się z takimi sformułowaniami, że my musimy ciągle ukrywać tą historię, ale to nie tak powinno być. My powinniśmy ujawniać tą historię na zewnątrz, gdyż w różnych instytucjach, jak na przykład Polin czy w innych muzeach, nie ma w ogóle wzmianek o historii głuchych i stąd też właśnie ten dzisiejszy moment dla mnie szczególnie ważny. Dziękuję bardzo.